Dla ciebie jest ważne wyśmiewanie ludzi. Ludzi, chorych ludzi. I to ty mówisz, że ty nie wyśmiewasz ludzi chorych. Że ty chorych nie wyśmiewasz. Ja też jestem chory. I co robisz? Wyśmiewasz mnie. Też jestem osobą chorą. Od dzieciństwa. Od 11 roku życia. Jestem osobą chorą. I co robisz? Wyśmiewasz mnie. I ty jeszcze jesteś w stanie powiedzieć, że ja tam do niego nic nie mam, ale on nas okłamuje, on tam te swoje, no, wahadło ci przeszkadza, to ci przeszkadza i na końcu okazuje się, że nie przeszkadza ci, czego ja używam, co ja robię. Tobie przeszkadza to, że ja zarabiam. Tobie przeszkadza najbardziej to, że ja zarabiam. A ty sama, jako niewierna osoba, płaciłaś osobom, które mnie wyśmiewały. Tak jak uszaty. Sama nakręcałaś ten kocioł. Sama. I ty mówisz, że ty nie wyśmiewasz chorych ludzi? Na białaczkę, na cokolwiek. Poszłaś do innej, na którym jest ten człowiek, który tam, przez którego trzeba było wyłączyć live'a. Ksena, mówię do ciebie. Przez którego musiałaś wyłączyć live'a. Ten człowiek był wczoraj. I oni, ty tam jesteś i oni się z siebie śmieją. Oni się śmieją. Ponieważ on nie będzie robił takich akcji tam na kanale. On przyszedł u ciebie zrobić, żeby twój kanał zniszczyć, żeby twój kanał zamilkł. Bo teraz jest ważny ktoś inny w internecie. Tamtej osoby należy słuchać, nie ciebie, Ksena. Ta osoba tam była wczoraj. I była traktowana normalnie. To do ciebie przyszedł i to ty musiałaś wyłączyć live'a, bo nie dało się go... Ja nie wiem, jak nie dało się go usunąć. Ja nie wiem, jak to mogło się nie dać go usunąć. Nie można było go zablokować. Ty musiałaś live'a wyłączyć. Tak to wygląda. Teraz